Porozmawiajmy o zdrowiu.
Dzień dobry, witam Państwa. Magdalena Sitek przed mikrofonem. Gościem audycji Porozmawiajmy o zdrowiu jest dzisiaj profesor Zbigniew Siudak, specjalista kardiolog, specjalista chorób wewnętrznych, szef Kliniki Chorób Wewnętrznych naszego Szpitala Wojewódzkiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, będziemy rozmawiać o koronawirusie COVID-19, tak nazwano chorobę, którą wywołuje SARS-CoV-2. Trochę straciliśmy czujność, trochę przestaliśmy się bać koronawirusa, a zupełnie niesłusznie, bo statystyki pokazują, że wcale nie jest go mniej.
Dokładnie po tej pierwszej fali w marcu, kwietniu, kiedy rzeczywiście baliśmy się, zostaliśmy w domach, przy o wiele mniejszej liczbie zachorowań stosowaliśmy o wiele większe środki bezpieczeństwa. Teraz niestety wydaje mi się, że zbytnio poluzowaliśmy nasze podejście do choroby i do możliwości zarażenia i kilkaset przypadków dziennie jest to niestety o wiele więcej niż w niektórych krajach europejskich, aczkolwiek w zasadzie w większości tych krajów obserwują tak zwaną kolejną drugą falę epidemii.
A my wciąż boimy się tej drugiej fali, bo specjaliści mówią, że ona przyjdzie wraz z grypą, czyli to będzie końcówka września, może początek października.
To znaczy w zasadzie ciężko mówić o kolejnej rzeczywiście fali. Myślę, że jest to tak naprawdę epidemia, która zostanie z nami ciągle na lata i będzie występowała każdego miesiąca. Na pewno na jesieni się jeszcze bardziej nasili. Czyli tak naprawdę to zaskoczenie, o którym myśleliśmy, że będzie na jesieni, ono już teraz się dzieje w wakacje, kiedy myśleliśmy, że ciepła pogoda, słońce sprawią, że nie będzie tak dużej transmisji wirusa, aczkolwiek ta transmisja niestety jest. A na jesieni dołączy do nas grypa, wirusy paragrypy, inne infekcje dróg oddechowych i niestety myślę, że czeka nas ciężka jesień, ciężka zima.
Coraz więcej naukowcy, świat medyczny wie na temat SARS-CoV-2. No rzeczywiście zaskoczeniem jest to, że on się nie wyciszył w okresie letnim, ale okazuje się, że nie jest aż tak złośliwy, jak na początku przypuszczano.
Tak, pierwsze dane z Chin i nawet z Włoch mówiły o tym, że jest nawet 5-10% śmiertelność, takie były alarmujące dane. Teraz jeśli spojrzymy na liczbę osób z potwierdzonym wynikiem SARS-CoV-2, okazuje się, że ta realna śmiertelność wynosi około pół do być może procenta. Oczywiście jest wyższa, kilkakrotnie wyższa niż śmiertelność w grypie, ale nie tak przerażająca, jak myśleliśmy. I głównie rzeczywiście dotyczy mężczyzn, osób starszych, czyli po 70., 80 roku życia i osób z tymi tak zwanymi chorobami współistniejącymi.
Czy można to jakoś wytłumaczyć, że patogen, jakim jest koronawirus, potrafi u prawie 90% osób przechodzić zupełnie bezobjawowo? Z czego to wynika?
Myślę, że są to niestety dla nas czynniki osobniczo zmienne. To znaczy rzeczywiście Zdarzają się ciężkie przypadki przebiegu COVID u 20-30-latków zakończone zgonem. Niestety w Polsce takie osoby też dowiadujemy się 28-latek, 29, 37-latek, którzy zmarli z powodu COVID. I z drugiej strony mamy też sukcesy. Mamy stu kilkulatków we Włoszech, którzy przebyli COVID prawie bezobjawowo, wyszli bez szwanku. Więc myślę, że tutaj główny element to jest ta zmienność osobnicza i odpowiedź naszego układu immunologicznego na ten nowy patogen.
Nie wszyscy są w stanie zrozumieć, że młody, silny organizm o bardzo dużej odporności może sobie nie poradzić z koronawirusem. Paradoksalnie właśnie dlatego, że jest tak duża odporność.
Dokładnie. I czytając historię, każdy z nas może przeczytać w internecie i z Polski, i z zagranicy historię młodych osób, które przebyły wirusa, są one zaskoczone tym, jak tak naprawdę ten przebieg był niespodziewany dla nich i jak osłabił ich organizm. Nie tylko w trakcie choroby, kiedy trwa tydzień, dwa, ale także wiele miesięcy po.
Panie doktorze, co dzieje się z organizmem chorego zaatakowanym przez koronawirus?
Uaktywnia się system immunologiczny i w zależności od tego, jak silnie on się aktywuje, to mamy do czynienia albo z tym łagodniejszym przebiegiem, albo z tym ostrym i ciężkim. I niestety u części pacjentów dochodzi do zajęcia płuc, zajęcia tkanki płucnej, to upośledza wymianę gazową, czyli spada nam poziom tlenu we krwi. Część pacjentów wymaga tlenoterapii, wystarczą wąsy czy maseczka.
Duszą się po prostu?
Duszą się, po prostu się duszą, nie mają siły oddychać, ale u około kilku procent chorych objawowych z potwierdzonym wynikiem na koronawirusa, niestety ci chorzy muszą być zaintubowani, podłączeni do respiratora, a śmiertelność chorych podłączonych do respiratora to jest nawet około 50-70% w zależności od danych. Dlatego ta choroba jest groźna i absolutnie nie możemy jej bagatelizować. Te zmiany, które się rozwijają zapalne w płucach, to są zmiany zapalne, najczęściej tak zwane obustronne zapalenie płuc o ciężkim przebiegu, które nie reaguje na antybiotyki, które rzeczywiście są testowane leki, które mogą osłabić tą odpowiedź immunologiczną organizmu i u części chorych możemy jak gdyby załagodzić ten przebieg, natomiast nie całkowicie wyleczyć.
To porozmawiamy teraz o tak zwanych chorobach współistniejących. Pan jako szef Kliniki Chorób Wewnętrznych ma do czynienia właśnie z takimi przypadkami, gdzie jest sporo osób mających różne schorzenia, schorzenia niebezpieczne w przypadku kontaktu z koronawirusem.
Tak, wszyscy mówimy o tym terminie choroby współistniejące, a tak naprawdę w mniejszym czy większym stopniu każdy z nas, nawet jeśli jesteśmy młodzi, piękni i zdrowi, nam się wydaje, być może mamy tą chorobę współistniejącą, bo bardzo powszechne jest nadciśnienie tętnicze, powszechna jest cukrzyca, częste są choroby płuc związane z paleniem papierosów, przewlekła obturacyjna choroba płuc, częsta jest nadwaga, otyłość, choroba wieńcowa i tak dalej, i tak dalej można wymieniać, więc tak naprawdę chory po 40-50 roku życia jest szansa, że co najmniej tą jedną chorobę współistniejącą ma, tą, która sprawia, że ten przebieg COVID-19 będzie gorszy. No i niestety bardziej narażeni na ryzyko ciężkich powikłań są mężczyźni. Tutaj no niestety nic nie możemy już zaradzić.
Co mogą zrobić te osoby, które są w grupie ryzyka?
Zamknąć się w domu, izolować, nie wychodzić, no bo popadanie w panikę na pewno nic nam nie da.
Pierwsza rzecz, którą mogą zrobić i w sumie najważniejsza, tak mi się wydaje, to zadbanie o te choroby, na które chorują. To znaczy, jeśli mamy cukrzycę, ale przestaliśmy miesiąc temu zażywać tabletki, bo się nam skończyły i zapomnieliśmy pójść do lekarza, żeby nam je przepisał, to może podejdźmy do naszego lekarza rodzinnego, niech nam przepisze ten lek, zaczniemy go zażywać. Jeśli mamy nadciśnienie tętnicze i pomimo zażywania leków jest ono wysokie, to być może jest to sygnał, że trzeba podejść do lekarza, skonsultować się z kardiologiem czy z internistą, żeby to ciśnienie uregulować. Jeśli mamy nadwagę, zrzućmy kilka kilogramów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jedyne, czego nie możemy zmienić, no to płci i wieku, prawda? Na to nie mamy wpływu, natomiast na pozostałe czynniki tak. Natomiast zamykanie się w domu wydaje mi się, że może nie tyle nie jest rozsądne, natomiast niewiele nam da, dlatego że ta transmisja wirusa na ulicy, ryzyko jest znikome tak naprawdę, więc jeśli będziemy nosić maseczki, wychodzić na zewnątrz w maseczce, będziemy myć ręce, będziemy unikać jakichś większych zebrań, spotkań, to ryzyko transmisji jest niewielkie.
Ilość ozdrowieńców jest znaczna i w naszym kraju, i na świecie, ale też już wiemy, że osoby, które przeszły COVID-19, cierpią na różnego rodzaju powikłania. Jakie są te najpowszechniejsze powikłania? Co się dzieje z chorym, który ciężko przechodził COVID-19?
Większość chorych ma zapalenie płuc, o którym mówiliśmy, i okazuje się, że ta wydolność oddechowa tych chorych nawet miesiące po przebytej infekcji jest nadal upośledzona i często słyszymy o sportowcach, którzy uprawiali aktywnie sport i oni jeszcze kilka miesięcy po mówią, że nie są w stanie tak naprawdę wrócić do nawet 50% tej formy, którą mieli wcześniej. Dlatego to, jak COVID uszkadza płuca, no dowiemy się za kilka, kilkanaście lat tak naprawdę. Pamiętajmy, że najświeższe dane, jakie mamy, no to są sprzed pół roku tak naprawdę, pół roku czy półroczna obserwacja tych chorych. Często jest ta utrata smaku i węchu, o której i u części chorych pozostaje nawet tygodniami, miesiącami.
To pozostaje?
Są pacjenci, u których jeszcze po kilku miesiącach to czucie smaku i węchu nie wróciło. Zdarzają się udary mózgu, niestety tak zwany neurokowid, czyli przebieg neurologiczny COVID-u. Zdarzają się zapalenia mięśnia sercowego, ciężka niewydolność serca, zawały serca są często u chorych z tym ciężkim przebiegiem COVID, ale to jest oczywiście też związane z tymi chorobami współistniejącymi. Zdarzają się także powikłania zakrzepowo-zatorowe, czyli jakaś zakrzepica tętnic w kończynie i konieczność na przykład ostrego niedokrwienia kończyny i konieczność na przykład amputacji. Takie przypadki też w przebiegu COVID-u się zdarzają.
Panie doktorze, ja nie słyszałam, ale być może tak się zdarzyło, że osoba, która raz zachorowała na COVID-19, miała powtórkę z rozrywki i po raz kolejny się zakaziła. Czy już wiemy, czy ten świat medyczny wie, że raz przebyta choroba daje nam odporność na jakiś czas, czy wcale nie mamy takiej pewności?
Jakiś czas temu były rzeczywiście takie sensacyjne doniesienia, że ktoś ponownie zachorował, to były bodajże z Korei albo z Chin, Natomiast okazało się, że chyba to nie jest tak do końca. Było to związane chyba z błędnym wynikiem tego pierwszego testu, który sugerował, że ktoś jest chory na COVID. Także generalnie aktualny stan wiedzy mówi o tym, że jeśli ktoś raz przechoruje COVID, to na chwilę obecną przynajmniej uzyskuje jakąś odporność. Ile ta odporność będzie trwała, tego nie wiemy. Może to jest kilka miesięcy, może kilka tygodni, a może jest to odporność na całe życie, ale to zbyt wcześnie, żeby móc to w 100% powiedzieć.
Nie mamy leku skutecznego. Trwają cały czas prace o tym, jakie nadzieje wiąże świat medyczny z wynalezieniem szybkiego leku i szczepionki za chwilę. A jak aktualnie leczy się chorych na COVID? Wiemy, że w tym ciężkim przebiegu to jest respirator, to jest wspomaganie oddychania.
To jest oczywiście tak, to jest wspomaganie pracy i serca jako pompy i płuc poprzez właśnie respiratoroterapię, tlenoterapię. To są leki wyciszające przebieg tego stanu zapalnego ogólne, między innymi sterydy, między innymi leki, które modulują układ immunologiczny organizmu, no i oczywiście antybiotykoterapia. I to są te leki, które i w Polsce, i w Kielcach tak naprawdę też są stosowane. Pamiętajmy, że w naszym szpitalu mamy dostęp do takiego leku modulującego układ immunologiczny, który ma już potwierdzone działanie w leczeniu COVID-19 i także w Kielcach ten lek jest dostępny w naszym szpitalu wojewódzkim w klinice chorób zakaźnych, także myślę, że jako region i jako miasto jesteśmy pod tym względem przynajmniej dobrze zabezpieczeni.
Patrzy pan z dużą nadzieją w przyszłość na szybkie wynalezienie skutecznego leku?
Myślę, że celowanego leku na tą chorobę raczej nigdy nie będzie. Będą leki, które będą spowalniały przebieg, które będą łagodziły przebieg tej choroby, natomiast nie będzie to tak, że zażyjemy tabletkę i wszystko będzie w porządku. Myślę, że do tego jeszcze daleko i być może tak nigdy nie będzie, podobnie zresztą ze szczepionką, która może okazać się skuteczna. Takie są pierwsze wstępne dane w 50-60%, a więc nie każdego zaszczepionego uda nam się uzyskać prawidłową odpowiedź immunologiczną i ochronę przed koronawirusem. Wydaje mi się, że ten scenariusz, o którym mówił m.in. dr Fauci, czyli ten amerykański ekspert do spraw chorób zakaźnych, ten scenariusz mówiący o tym, że być może ten koronawirus zostanie już na zawsze z nami, podobnie jak grypa, wydaje się najbardziej realny i myślę, że jest to wirus i choroba, która pozostanie z nami na zawsze, którą w jakiś sposób będziemy w stanie pewnymi lekami modulować, który może dzięki szczepionce w jakimś stopniu uda się wyeliminować.
A propos szczepionki, mówi się, że akurat ta część Europy, w której my żyjemy, szczepiona między innymi na gruźlicę, jest o tyle odporniejsza od południowców na przykład, że łagodniej przechodzimy tę chorobę. Czy to potwierdziły już obserwacje, badania?
Są takie wstępne obserwacje właśnie mówiące o tym, że ta szczepionka BCG, czyli tą, którą w Polsce każde dziecko po urodzeniu otrzymuje, na szczęście, ma takie działanie, że pobudza układ immunologiczny do zwalczania wirusów, bakterii, nie tylko gruźlicy, ale też innych, czyli ma takie multipotencjalne działanie. I rzeczywiście zaobserwowano, że w tych krajach, w których to wyszczepienie przeciw gruźlicy jest wysokie, Przebieg choroby i śmiertelność jest mniejsza i są pierwsze badania na ochotnikach właśnie z tym dodatkowym doszczepieniem, tą szczepionką przeciwko gruźlicy. No, wyniki na razie są, powiedzmy, umiarkowanie obiecujące.
Wspomniał pan, panie profesorze, że być może koronawirus z nami zostanie, się przyzwyczaimy pewnie do niego tak jak przyzwyczailiśmy się do grypy, którą trochę bagatelizujemy, nie szczepimy się, no zbliża się jesień. Czy to jest taki dobry czas i moment, by podjąć decyzję o zaszczepieniu się? Może jeszcze za wcześnie, ale jednak by zaszczepić się przeciwko grypie?
Są pewne grupy chorych, u których zalecamy szczepienia, czyli chorzy po zawale serca, z niewydolnością serca, z chorobami płuc, ale myślę, że w tym roku warto by, żeby w zasadzie każdy się zaszczepił na grypę, jeśli może, dlatego że pomoże to jak gdyby uniknąć zachorowania w jednym sezonie na koronawirusa i na grypę, czyli w tym sezonie będziemy mieli niestety łączone ryzyko, zwiększone ryzyko poprzez połączenie tych dwóch patogenów ciężkiego przebiegu choroby, bo grypa też istnieje i grypa też potrafi pokazać swoje rogi, jeśli tak można powiedzieć, i także na grypę co roku w Polsce umierają pacjenci. O tym nie mówimy szeroko, o tym się nie mówi, tego nie widać. I dobrze, że w pewnym sensie, że mówimy o koronawirusie, bo to przypomina nam także o grypie, że ona istnieje i że warto się na nią zaszczepić.
Ale jeżeli szczepimy się na grypę, to pamiętajmy, by byłaby to ta szczepionka 2021.
Tak, no oczywiście powinniśmy się szczepić aktualną szczepionką, którą mamy i w zasadzie myślę, że już jest w zasadzie moment, kiedy możemy to zrobić. Myślę, że koniec sierpnia, początek września, wrzesień to jest ten moment, kiedy powinniśmy się zaszczepić.
Są jakieś przeciwwskazania, żeby tego nie robić? Jakieś choroby?
Przeciwwskazaniem jest w zasadzie tylko i wyłącznie aktualna infekcja. Także jeśli mamy aktualną jakąś infekcję, stan zapalny organizmu, to oczywiście wtedy powinniśmy unikać szczepienia na grypę, jakiegokolwiek w ogóle szczepienia.
I nie traćmy, panie profesorze, czujności, trzymajmy dystans, nośmy maseczki na ustach i na nosie, myjmy ręce.
Dokładnie. Jeśli będziemy się do tego stosować, to jest szansa, że tak jak w niektórych krajach, na przykład we Włoszech, w których pandemia, jak wiemy, zebrała swoje żniwo na początku, w tym momencie we Włoszech mamy kilka razy mniej przypadków koronawirusa. Włosi rzeczywiście stosują się do tych zaleceń pomimo swojego południowego temperamentu. Starają się rzeczywiście bardzo i tacy teraz Włosi są bardziej takim narodem północnym, można powiedzieć, ale dzięki temu żyją i dzięki temu ta epidemia tak nie rozprzestrzenia się u nich jak w innych krajach.
Skoro Włosi potrafili, to my też pewnie poradzimy sobie, tylko nie dajmy się zgubić tej aurze wakacyjnej. Panie profesorze, bardzo dziękuję za to spotkanie. Profesor Zbigniew Siudak, specjalista kardiolog, specjalista chorób wewnętrznych, szef Kliniki Chorób Wewnętrznych w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach, był gościem Czasu dla Zdrowia. Magdalena Sitek, do usłyszenia.
Do widzenia.